Witam, mam przyjemność zaprezentować Państwu zgrzewarkę Spotter cztery tysiące pięćset marki Weldman. Podłączenie wtyczek do zgrzewarek. Podłączenie zgrzewarek oporowych zasilanych międzyfazowo czterysta woltów. Są to zgrzewarki dwufazowe. W przypadku wtyczki z czterema bolcami przewód żółto-zielony podłączamy do neutrala i dwie fazy. Niebieski przewód też jest przewodem fazowym. W przypadku instalacji pięcioprzewodowej przewód żółto-zielony podłączamy do uziemienia, neutralny zostaje luźny i dwie fazy. Niebieski przewód też jest przewodem fazowym w tym przypadku. Po prawidłowym zamontowaniu wtyczki zasilającej przystępujemy do podłączenia przewodów roboczych. Przewód masowy podłączamy do któregokolwiek z gniazd. W przypadku zgrzewarek oporowych nie ma znaczenia, do którego bieguna podłączymy. Należy bardzo mocno dociągnąć wtyczki. Przewód sterujący z wtyczką zasilającą do przewodu roboczego do pistoletu. Pasuje tylko w jednej pozycji. Podłączamy przewód zasilający główny. Po prawej stronie zgrzewarki mamy programy do zgrzewania. Pierwszy program: przygrzewanie podkładek trójkątnych do młotka kinetycznego, przygrzewanie podkładek okrągłych, przygrzewanie podkładek prostych, przygrzewanie kołków, zgrzewanie na zakładkę, przygrzewanie drutu falistego, wyrównywanie nierówności, długie zgrzewy, spęczanie, odpuszczanie, nagrzewanie, cięcie elektrodą węglową. W przypadku dwóch ostatnich pozycji czas mamy nieskończony F F. Zgrzewanie materiału na zakładkę. W tym celu należy wybrać program, wybrać grubość zgrzewanego materiału. W tym przypadku będziemy zgrzewać materiał o grubości jednego milimetra. Przystępujemy do zgrzewania. W tym celu należy umocować masę, Dobrze docisnąć. Materiały powinny być oczyszczone, odtłuszczone. Należy pamiętać o mocnym docisku. Przymocowanie masy do elementów stalowych. W tym celu należy do uchwytu pistoletowego zamontować elektrodę miedzianą. Nie ma znaczenia którą. Najlepiej z jak największą powierzchnią stykową. Przykładamy ją do oszlifowanego elementu. Masę dociskamy do materiału. Naciskamy spust w pistolecie. Przygrzewa nam się stalowa końcówka. Rozkręcamy mosiężny pierścień. Dokręcając go, masa została umocowana. Przystępujemy do pracy młotkiem kinetycznym z podkładką trójkątną do przygrzewania materiału. W tym celu należy ją zamontować w pistolecie, dokręcić i dociągnąć kluczem. Przykładamy podkładkę trójkątną, naciskamy spust i przygrzewamy. W ten sposób wyciągamy element kawałek po kawałku. Po operacji wyciągania zawsze zostają wypukłości, które trzeba zniwelować. W tym celu zakładamy elektrodę do kasowania nierówności. Należy umieścić elektrodę na wzgórku i tym sposobem mamy wyrównane nierówności. W przypadku wgniotek wzdłużnych możemy przygrzać drut falisty do wyciągania wgniotek. Do młotka kinetycznego montujemy uchwyt grzebieniowy. Zaczepiamy go za przygrzane elementy. I przy użyciu młotka kinetycznego przystępujemy do wyciągania detalu do momentu osiągnięcia zadowalającego nas efektu. Odcinamy mechanicznie elementy i lakierujemy. Do zgrzewania materiału o większej grubości używamy podkładek okrągłych, które przygrzewamy do detalu. Do wyciągania tych elementów używamy haka połączonego z młotkiem kinetycznym. Zaczepiamy, przykręcamy młotek kinetyczny i przystępujemy do pracy. Daje nam to większą siłę przeniesienia. Możemy tym sposobem wyciągać większe elementy i twardsze, takie jak progi i słupki. W przypadku wgnieceń na elementach, gdzie jest krawędź i chcemy ją odtworzyć, tak jak tutaj, w danym miejscu przygrzewamy pod kilka podkładek prostych, jedna przy drugiej.
Przez oczka przeciągamy element, który nam pomoże w montażu. Zakładamy uchwyt grzebieniowy i najlepiej przy użyciu dźwigni wyciągamy element, który chcemy odtworzyć. Najlepiej ten element w tym miejscu podgrzać palnikiem lub opalarką, by jak najlepiej nam się odkształcił. W przypadku, kiedy element po wyciągnięciu wraca nam, musimy go ogrzać i schłodzić w celu zmiany struktury. W tym celu użyjemy elektrody węglowej. Mocujemy adapter do elektrody węglowej. Zakładamy elektrodę węglową. Przestawiamy na zgrzewarce czas na ciągły, regulujemy prąd zgrzewania i przystępujemy do pracy. W momencie uzyskania odpowiedniego efektu schładzamy rozproszonym powietrzem lub wodą. Zgrzewarki oporowe umożliwiają nam również zgrzewanie elementów na zakładkę, czyli jeden materiał do drugiego. Musimy mieć bardzo dobrze oczyszczone elementy i dobrze podłączoną masę. Zgrzewarką możemy również zgrzewać kołki z gwintem. Uchwyt do montażu kołków. Kołki troszeczkę inaczej wy- wyglądają niż do zgrzewania wyładowczego, mają dużo większy trzpień środkowy. Montujemy, przygrzewamy gwint. Weldman Spotter zgrzewarka cztery tysiące pięćset jest to zgrzewarka o niedużej wadze, która umożliwia łatwy transport do wnętrza pojazdu w celu dokonania naprawy. Dziękuję Państwu za uwagę.